Instytucja Wyższej Użyteczności Publicznej Światowy Zjazd Wilniuków ma nie lada zadanie. Latem bieżącego roku organizuje pierwszy Światowy Zjazd Wilniuków. O szczegółach opowie pan Władysław Wojnicz, prezes instytucji. Światowy Zjazd Wilniuków jest częścią składową programu Wilno Europejską Stolicą Kultury. Czyja była propozycja włączyć spotkanie Wilniuków do tego programu? Czy Litwini ze swej strony, czy kierowana przez pana instytucja zaproponowała, że można coś takiego zrobić?
Generalnie bym ujął może inny sposób całą tę, powiedzmy, jakby potrzebę zorganizowania tej imprezy w ramach Wilno Stolicą Kultury Europejskiej. Mianowicie przed 2 laty faktycznie rzecz biorąc, z grupą kolegów doszliśmy do wniosku, że w programie takiego zjawiska jak Wilno Stolicą Kultury Europejskiej nie ma ani jednego akcentu polskiego. I powiem szczerze, nas to trochę ubodło, bo generalnie rzecz biorąc uważamy, że Wilno jest wielonarodowym, wielokulturowym miastem i mniejszość polska akurat, czyli Wilniucy polskiego pochodzenia, zostawili bardzo duży wkład w rozwój miasta, zostawili duży wkład w rozwój kultury. Po prostu jesteśmy przekonani wręcz, że impreza, która miałaby, nosiłaby charakter wielokulturowy, charakter polski, ma rację bytu i musi się odbyć. To było początkiem jakby tworzenia właśnie instytucji, która jest na dzień dzisiejszy operatorem Światowego Zjazdu Wilniuków. To było podstawą właśnie, żeby ubiegać się o swoje prawa w eksie, proponować im taki partnerski układ, że my ten akcent polski stworzymy, że my wyeksponujemy różnorodne, ciekawe elementy związane z kulturą polską. I to muszę powiedzieć, że spotkało się z takim zaciekawieniem ze strony litewskiej. Owszem, nie bez pewnych trudności.
Właśnie chciałam zapytać, czy coś odrzucali.
Znaczy, na pewno program był pod lupą generalnie, bo wszyscy na pewno obawiają się, czy tego typu imprezy nie będą pod powiedzmy flagą na zasadzie nasze Wilno, zwróćcie Wilno, czy jeszcze coś w tym stylu. Nasza impreza nie prześladuje tego typu haseł, tego typu idei, znaczy nie jesteśmy powiedzmy za tym. Naszym wielkim przekonaniem jest to, że dzisiejsza rzeczywistość jest taka jest i my jakby nie stawiamy sobie za cel zmieniania rzeczywistości, ale po prostu chcemy, żeby kultura polska zajęła te miejsce, które jej się należy. Więc po prostu z tego powodu jakby próbowaliśmy przeforsować program Światowego Zjazdu Wilniuków, program, który promuje sztukę polską, który promuje piosenkę polską, który promuje, powiedzmy, spotkania z osobami, które są w ten czy w inny sposób zasadzone dla Wileńszczyzny. Jako program, który jest bardzo pozytywnie nastawiony i do Litwinów, i do Rosjan, i do innych narodowości, ale program, który akcentuje mocno żywioł polski.
Czyli Wilniucy to tylko Polacy.
Nie. Znaczy, zakładając w ogóle samą ideę, my właśnie na początku tak nieprzypadkowo określiłem to, że My jesteśmy jakby obywatelami miasta o bogatej tradycji wielonarodowej, wielokulturowej. Naszym takim założeniem jest przede wszystkim ściągnięcie osób, które są pochodzenia z terenów Wilna, Wileńszczyzny, tej wielkiej Wileńszczyzny, która kiedyś praktycznie można powiedzieć sięgała do Grodna, faktycznie rzecz biorąc. Pojęcie Wileńszczyzny było szerokie. I generalnie zapraszając osoby, ludzi do przyjazdu na zjazd, myśmy przede wszystkim nie zakładali takiej bariery narodowościowej, myśmy nie zakładali bariery pochodzeniowej, czyli tu Wilniukiem może być osoba i tak naprawdę, która pochodzi z tych terenów albo jest potomkiem, ale także osoba, która emocjonalnie jest mocno związana z tym krajem, z tym regionem świata, z Wilnem.
Narodowościowej.
I z tego tytułu uważam, że osoby, które mogą tu przyjechać na tę imprezę, nie muszą być do końca nawet powiedzmy być potomkami ówczesnych Wilnian. Także bardzo szeroki wachlarz możliwości, jeżeli chodzi o dobór uczestników, bardzo szerokie grupy docelowe i myślę, że tylko na tym impreza zyska.
Kto będzie Was wspierał?
Ta impreza, tak powiedzmy, dochodzi do skutku dzięki temu, że mamy, załóżmy, dwie strony, polską i litewską, które popierają dany program. Mianowicie ze strony litewskiej, jak my już mówiliśmy, mowa była o WEKS-ie, prawda, czyli o instytucji, która jest operatorem Wilno Stolicą Kultury Europejskiej. Strona litewskiej jest jednym z założycieli właśnie WEKS-u jest samorząd miasta Wilna, drugim jest Ministerstwo Kultury. Na dzień dzisiejszy taką może bardziej czołową funkcję w realizacji programu pełni Ministerstwo Kultury i to jest właśnie ta strona litewska. Jeżeli mówimy zaś o partnerach ze strony polskiej, no tu musimy przede wszystkim chylić czoło przed Senatem Rzeczypospolitej, którego wolą i decyzją zostały właśnie przeznaczone środki na daną imprezę, a także naszego partnera, Fundację Pomoc Polakom na Wschodzie. Czyli dzięki właśnie wymienionym partnerom, dzięki wymienionym mecenasom, dzięki wymienionym sponsorom, ta impreza ma szansę odbyć się, ma rację bytu. Program jest na tyle skomplikowany, na tyle jest, powiedzmy, bogaty, że realizowanie tego bez bardzo poważnego wsparcia byłoby niemożliwe.
I najważniejsze akcenty tego tygodniowego programu. To będzie się odbywało w ciągu tygodnia, tak?
Tak, czyli przypomnę dla słuchaczy, że impreza ma się odbyć od 9 sierpnia do 16 sierpnia. Każdego dnia planowany szereg imprez. Może bym akcentował nie program każdego dnia, tylko z kolei takimi blokami, bo spróbowałbym przedstawić dla Państwa samą ideę zjazdu. Mianowicie jednym z takich dużych bloków są wystawy, czyli są szykowane 4 wystawy, które będą faktycznie dostępne dla Wilnian i turystów, powiedzmy, którzy przyjadą do Wilna, czyli wystawa rodów Ślędzińskich, czyli to jest taka, powiedzmy, taki przegląd ich twórczości. Następnie wystawa naszych rodzimych malarzy, czyli sztuka współczesna, wystawa pocztówki wileńskiej. I jedna chyba z takich najbardziej może emocjonalnych wystaw, flagowych wystaw imprezy to edycja wileńska wystawy Co kryły walizki repatriantów. Czyli to jest wystawa tak naprawdę cenna, może nawet nie tyle z racji tych eksponatów, które będą wystawione, ile z racji tych emocji i przeżyć, które spotkały, powiedzmy, te pokolenia, które musiały wyjechać, porzucić swoją ziemię ojczystą. Następnym blokiem, dosyć takim interesującym, to są koncerty, więc cały szereg koncertów, poczynając od koncertów muzyki organowej, kontynuując poprzez koncerty kapeli podwórkowej, poprzez koncerty muzyki jazzowej, kończąc powiedzmy takim ogromnym wydarzeniem jak występ litewskiego i polskiego zespołu, mianowicie jeżeli mówimy o litewskim, to jest zespół Skemp, jeżeli mówimy o polskim, to jest właśnie pani Maryla Rodowicz z całą ekipą, więc to będzie niesamowite wydarzenie kulturalne. Sądzę, że spotka się nie tylko z zainteresowaniem ze strony akurat naszych rodaków, ale także sądzę, że przyjdą Litwini, Rosjanie, bo Maryla to jest takim pewnym symbolem, prawda, estrady i na pewno jest dla co większych takich znawców muzyki znaną wykonawczynią bardzo i lubianą. Więc jeżeli mówimy o bloku koncertowym, to z grubsza tyle. Następnie mamy szereg spotkań z osobami, które w ten czy w inny sposób zasłużyły się dla Wilna poprzez promowanie, nie wiem, nauki, kultury, sztuki bądź innych form. I tu mam na uwadze przede wszystkim, mamy nadzieję, że wyrazi zgodę na spotkanie, na takie spotkanie w ramach Salonu Wilniuka ksiądz kardynał Gulbinowicz. Wstępnie mamy potwierdzenie ustne, że wyraziłby chęć zainteresowania przyjazdem do Wilna na te obchody. Ma wygłosić wykład profesor Srebrakowski, ma wygłosić wykład swój profesor Baranowski. Mamy w planie zorganizowanie spotkań z poetami, prawda, którzy są powiązani z tymi terenami, ale także z tymi z tej nowej emigracji, czyli mam na przykład na uwadze panią Rybalko, prawda. Czyli chcemy ściągnąć też tych ludzi, którzy niedawno z tych czy innych powodów puścili im drogie sercu Wilno. Pomijając jakby wyżej wymienione bloki, jest planowany także blok godziny żywej modlitwy. Czyli jesteśmy świadomi pewnych rzeczy, że ludzie, którzy przyjadą tu do Wilna, na pewno kogoś będą ciekawiły koncerty, kogoś będą ciekawiły wystawy, ale na pewno w większości swojej zechcą znaleźć także w tym tempie, rytmie zwiedzania chwilę medytacji takiej, powiedzmy, swoistej, chwilę spotkania z Bogiem, chwilę spotkania z Matką Ostrołęcką. Więc też postanowiliśmy zrobić cykl takich mszy świętych w intencji tych Wilnian, którzy kiedyś tu byli i tych Wilnian, którzy obecnie mieszkają, czyli za tych Wilniuków, którzy po prostu byli, są i będą. Z grubsza Planujemy także prezentację, to jest taki drugi duży koncert, prezentacja naszych rodzimych zespołów, czyli zaprezentowanie rodzimego folkloru. To jest planowane na już jakby koniec obchodów. Folklor chcemy przedstawić z racji tego, że nasze zespoły są w tym mocne. Te zespoły odegrały dużą dość rolę, jeżeli chodzi o wychowanie obecnie w duchu polskości. I byłoby niesprawiedliwym po prostu pominięcie ich, nie wyeksponowanie.
Pominięcie.